Dzień dobry, Bartłomiej Dybiec, witam się z Państwem w czwartek dwudziestego ósmego listopada w lokalnej T V. Jest to trzysta trzydziesty trzeci dzień roku, do jego końca pozostały trzydzieści trzy dni. Przed nami wieczór ze sporym zachmurzeniem i opadami deszczu. Słońce dziś wzeszło o siódmej dziewiętnaście, natomiast zaszło o piętnastej dwadzieścia dziewięć. Dzień trwał osiem godzin dziesięć minut i był krótszy od najdłuższego o osiem godzin i trzydzieści siedem minut i dłuższy od najkrótszego o dwadzieścia osiem minut. W jakiej fazie znajduje się księżyc? Dąży do nowiu. Cytując dzisiejsze przysłowie, kiedy Zdzisiek rano szroni, zima jest w zasięgu dłoni. Dziś z życzeniami imieninowymi śpieszymy do Grzegorza i Zdzisława. dwudziestego ósmego listopada obchodzimy bardzo przyjemne święto. Dzień pocałunku. Co więcej, nie tylko przyjemne, ale i pożyteczne. Dlatego też warto zapisać tę datę na czerwono w naszym kalendarzu. Pocałunki niosą za sobą wymierne korzyści. Już dawno zostało to udowodnione przez naukowców. Powstała nawet dziedzina zajmująca się zgłębianiem tego tematu, nazwana filematologią. Od greckiego fileo oznaczającego miłuję. Już samo to, że całowanie wpływa na dobre samopoczucie i nastrój, powinno wystarczyć. Dzieje się tak ze względu na produkcję hormonów takich jak oksytocyna, endorfina i dopamina. Wszystkie mają związek z odczuwaniem szczęścia i przyjemności. Długi pocałunek jednocześnie obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu, a więc działa kojąco. Warto mieć to na uwadze w tych szalonych i szybkich czasach. sto szesnaście lat temu, w tysiąc dziewięćset ósmym roku, w Teatrze Miejskim w Krakowie odbyła się prapremiera Nocy Listopadowej Stanisława Wyspiańskiego. Warto dodać, że premiera odbyła się dokładnie rok po śmierci autora. Stanisław Wyspiański zmarł dwudziestego ósmego listopada tysiąc dziewięćset siódmego roku. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku naczelnik państwa Józef Piłsudski powołał Polską Marynarkę Wojenną. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku w Warszawie zastrzelony został sekretarz K C P P R Marceli Nowotko. Okoliczności jego śmierci nigdy nie zostały do końca wyjaśnione. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim w Teheranie rozpoczęła się konferencja Wielkiej Trójki, w której uczestniczyli Winston Churchill, Franklin Roosevelt i Józef Stalin. Natomiast w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w warszawskiej F S O na Żeraniu wyprodukowano pierwszego Fiata sto dwadzieścia pięć P. W tym dniu w tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym roku urodził się William Blake, poeta, malarz, mistyk. W tysiąc osiemset dwudziestym urodził się Fryderyk Engels, niemiecki filozof społeczny, działacz rewolucyjny, współzałożyciel i jeden z przywódców pierwszej i drugiej międzynarodówki, współpracownik Karola Marksa, współtwórca marksizmu i manifestu komunistycznego, autor prac Położenie klasy robotniczej w Anglii oraz Pochodzenie rodziny, własności prywatnej i państwa. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym pierwszym urodził się Andrzej Strug, właściwie Tadeusz Gałecki, pisarz, publicysta, działacz socjalistyczny i niepodległościowy.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku w Warszawie urodziła się Agnieszka Holland, reżyserka, scenarzystka, autorka filmów Aktorzy prowincjonalni, Gorączka, Samotna kobieta, Gorzkie żniwa, Zabić księdza, Europa, Europa, Całkowite zaćmienie, Tajemniczy ogród w ciemności, Gorejący krzew i Pokot. To Kulturalny Czwartek w Lokalnej T V. Zapraszam do obejrzenia wywiadu z Piotrem Sobierajskim, właścicielem klubu Kameleon w Ostrowcu Świętokrzyskim. To okazja, aby poznać bliżej człowieka stojącego za jednym z miejsc kultury i rozrywki w mieście. W rozmowie poruszymy temat wyzwań, jakie wiążą się z prowadzeniem klubu w Ostrowcu. Dowiemy się, jak radzi sobie z codziennymi trudnościami i jakie są jego strategie na sukces. Nie zabraknie również informacji o planach na najbliższy czas oraz ciekawych wydarzeniach, które przyciągną uwagę mieszkańców Ostrowca. Piotr Sobierajski podzieli się także swoimi wizjami na przyszłość i pomysłami na rozwój klubu Kameleon. Bartłomiej Dybiec, witam Państwa bardzo serdecznie w Lokalnej T V. Dziś znajdujemy się w klubie Kameleon, a moim i Państwa gościem jest Piotr Sobierajski, właściciel klubu Kameleon. Witam Pana bardzo serdecznie, Panie Piotrze.
Witam panie Bartku i witam państwa również bardzo serdecznie.
Klub Kameleon, jedyny klub muzyczny w Ostrowcu Świętokrzyskim, czy to jeśli chodzi o sektor prywatny, czy, czy publiczny. Więcej klubów muzycznych w Ostrowcu Świętokrzyskim nie mamy, więc chciałbym zapytać, skąd w ogóle wziął się pomysł na to, aby stworzyć w Ostrowcu Świętokrzyskim klub muzyczny? Co prawda mieliśmy już kiedyś, przypomnijmy, klub Perspektywy istniał w dawnym kinie Etiuda, w tym momencie Centrum Tradycji Hutnictwa, ale istnieć przestał i pojawił się Kameleon. Skąd w ogóle ten, ten pomysł?
To może zacznę jeszcze od tego, że właściwie najbliżej nam do perspektyw, bo to był taki rzeczywiście stricte klub muzyczny. Podobnie jak zresztą my, uważam, że klub muzyczny nie powinien się przede wszystkim zajmować gastronomią. Mamy dobrą muzę, gwarantujemy, że, że u nas naprawdę, jeżeli koncert, to coś z górnej półki. I stąd też nazwa Kameleon ma, ma, ma jakby cechować tę naszą odrębność w różnych stylach, blues, jazz, gramy, gramy dys, mamy też dyskoteki, robimy po prostu wiele rzeczy wokoło dobrej muzy.
Ale dlaczego akurat klub muzyczny?
To myślę, że to gdzieś takie moje z dawnych lat miałem takie marzenie, że żeby prowadzić klub muzyczny i, i żeby on się nazywał Kameleon i ta nazwa ziściła się w końcu i myślę, że właśnie ona odzwierciedla różnorodność tego, co oferujemy.
Czyli można po prostu powiedzieć, że klub to jest takie trochę spełnienie pana marzeń, jeśli chodzi o Ostrowiec Świętokrzyski.
Można tak to ująć, tak. I w tym dobitnie, że pomaga mi moja żona, która, która zresztą ten mój pomysł po cichu też trzyma kciuki, żeby to tak dalej szło.
Wspiera i akceptuje.
Wspiera, akceptuje, tak jest. I pomaga.
Ale, ale chyba nie jest łatwo prowadzić klub muzyczny w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Nie jest łatwo.
Konkretnie chodzi mi właśnie o, o nasze miasto, yy, ponieważ no, często spotykamy się ze stwierdzeniem, że Ostrowiec Świętokrzyski jest miastem specyficznym. I jak to właśnie ta specyfika Ostrowca Świętokrzyskiego przekłada się na prowadzenie klubu muzycznego w Ostrowcu Świętokrzyskim?
Ja, ja myślę, że to może nie chodzi nawet bardziej o, bardzo o specyfikę miasta, bo każde miasto ma jakiś procent e, mieszkańców, którzy chodzą na takie imprezy, chadzają na koncerty, czują się dobrze w takiej atmosferze koncertowej, niekoniecznie w dużej sali, właśnie chodzi, teraz mówimy o klubach. E, I to jest ograniczona liczba ludzi, to jest zawsze ograniczony jakiś e, fragment społeczeństwa, który potrzebuje czegoś takiego. I u nas w Ostrowcu, ponieważ dzieje się, ja nie, nie uważam, że to jest miasto, w którym się nic nie dzieje, bo się naprawdę dzieje. E, chociażby M C E K, czyli nasz tutaj główny, że tak powiem, e, nasz, nasze miejsce kultury, gdzie ono się może wydarzać na większym poziomie, dzieje się. To są bardzo dobre koncerty. Biblioteka, jest B W A. Miasto naprawdę ma dużo do zaoferowania. Nie uważam, że Ostrowiec jest w czymś gorszy na przykład od Krakowa. Mówimy tutaj o, prawda, procentowym, procentowo do, do liczby mieszkańców. Także Ostrowiec dzieje się, no i my w tym wirze też, prawda, oferujemy dużo.
Jeśli chodzi o sam klub muzyczny, nie żyjecie, że tak to określę, tylko i wyłącznie z koncertów, ponieważ w waszym klubie, i żeby utrzymać, tak, tak przynajmniej zakładam, klub muzyczny, trzeba robić także inne rzeczy, więc w Kameleonie oprócz zwykłych koncertów odbywają się także dyskoteki, odbywają się jam session, a także spo-, a chociażby, chociażby dzisiaj, tak, o czym jeszcze będziemy mówili, jaka w ogóle idea stoi za, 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 za jam session.
Tak jest. Chociażby dzisiaj. Chociażby dzisiaj.
Natomiast też spotkania autorskie i na przykład te się cieszą bardzo dużym zainteresowaniem. Co prawda, z tego co wiem, teraz nie ma zaplanowanych, ale kilka tych spotkań autorskich, podróżniczych też się w Kameleonie odbyło.
Tak, i to zazwyczaj próbuję organizować takie spotkania z ciekawymi ludźmi w niedzielę. I chociażby nawet mamy w styczniu już umówionych dwoje podróżników, które będzie opowiadać o Kolumbii, o, wyprawa, o wyprawie tam. I mamy też czasami puszczamy jakieś filmy, na przykład ostatnio mieliśmy The Meaning of Life Monty Pythona. W planach mamy teraz film czarno-biały, Dracula, dobrze chyba mówię, tak, i z muzyką, z podkładem, bo jest to kino, nie, kino nieme, więc potrzebny jest ten podkład muzyczny i będzie na żywo. O tym to też chyba zahaczymy mówić.
O tym jeszcze będziemy jak najbardziej mówili.
Więc mówię o różnorodności, takie spotkania z ciekawymi ludźmi to jest coś, co nas bardzo, bardzo też kręci, bo się okazuje, że w naszym mieście mieszkają naprawdę fantastyczni ludzie i, i trzeba tylko po prostu ich e, tutaj posadzić i niech poopowiadają, więc pracujemy nad tym intensywnie.
No to w takim wypadku chciałbym wiedzieć, jak to się spotyka z zainteresowaniem, ponieważ z tego, co się orientuję, to na każdym praktycznie spotkaniu, właśnie czy to podróżniczym, czy to spotkaniu autorskim, praktycznie można powiedzieć, że w Kameleonie jest komplet.
Tak, staramy się dobrze reklamować gdzieś w naszych, tych, w naszych social mediach i, i w inny sposób plakatujemy, staramy się dotrzeć do większej liczby mieszkańców. Nie ukrywam, że są koncerty, na których przychodzi naprawdę bardzo mało ludzi i jesteśmy tak trochę nam głupio, bo ci, co byli, mówią, dlaczego nas tak mało, tak? No ale to też jest kwestia tego, co w mieście się dzieje, prawda? Jest mecz jakiś piłkarski, czy jest jakiś większy koncert, także nie, nie możemy też z kolei planować naszych koncertów na zasadzie rozglądając się, co jest wokoło, bo to jest kwestia też umowy z artystą i artysta musi mieć czas, więc to nie jest takie proste i czasami tak się właśnie dzieje, że jest trochę mało tutaj bywalców naszych.
A czy zgodziłby się Pan ze stwierdzeniem, że kto ma wiedzieć o koncertach w Kameleonie, ten wie? Czy jednak trzeba docierać do
No ja, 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 ja myślę, że najlepszą reklamą, wie pan, panie Bartku, to jest poczta pantoflowa, tak? Więc liczymy na to, że powolutku, bardzo powoli idąc tą myślą, to coraz więcej ludzi o nas wie, bo po prostu ci, którzy przyszli pierwszy raz, opowiadają i tak to właśnie się dzieje. Także bardzo nam miło gościć ciągle jeszcze ludzi, którzy tutaj nigdy nie byli i są w jakimś sensie zafascynowani naszą, naszą miejscówką.
Ale można powiedzieć, że łatwo nie jest i trzeba cały czas działać, trzeba cały czas wymyślać jakieś nowe formy wydarzeń, formy imprez kulturalnych, tak aby od potencjalnych odbiorców interesować ofertą i ich tutaj właśnie do tego miejsca przyciągać.
No łatwo nie, łatwo, łatwo nie. Tak jest. I myślę, że to jest bardzo dużo czynników, to się składa na to, że u nas jest trochę inaczej niż indziej, indziej, bo nie chcemy takiego klienta, który będzie nam się opierał o bar, tylko staram się też podejść w tym temacie specjalnie do tego, co tu serwujemy jako dobry dodatek.
Jakie plany macie na przyszły rok? Ponieważ o tym, co się będzie działo jeszcze w tym roku, będziemy mówili podczas naszego wywiadu, aczkolwiek Na pewno już powoli zaczynacie planować duże wydarzenia, inne, także kulturalne i nie tylko na przyszły rok. Co możemy powiedzieć tak ogólnie?
Tak, no, w tej chwili mamy styczeń, luty i nawet marzec. Mamy już zaplanowane kilka dobrych koncertów, które na pewno, na pewno, na pewno przyciągnie tutaj bardzo dużo widzów. Powiem tylko, że wracamy do kubańskiej muzy. To, to już coś, co się sprawdziło u nas. Mamy trzech kubańskich muzyków, którzy mieszkają w Nadarzynie pod Warszawą i po prostu robimy w styczniu tutaj w środku zimy kubańską imprezę. To, to mogę powiedzieć na sto procent, bo to mamy potwierdzone.
Wspomniał Pan, że już Kubańczycy występowali w Kameleonie i, i z jakim odbiorem się przyjęło to wydarzenie?
Tak, tak. No mieliśmy tutaj dosłownie komplet, zabrakło miejsc siedzących, było dużo, bardzo, dziewczyny się mogły w końcu wykazać tańcem, także pod sceną się działo. Bardzo, bardzo trzej mili panowie, rewelacja. Także to zapraszam w styczniu. Będziemy mieć też rock'n'rollową, żywą potańcówę. To następna potwierdzona data, ale w tej chwili jeszcze nie będę wywoływać. Szczerze mówiąc, za dużo dat, wszystko mi się gdzieś miesza. Ale ogólnie mogę powiedzieć, że nowy rok wchodzimy bardzo fajnym. A przede wszystkim zapraszamy wszystkie panie. Będzie to koncert Kaliny, coverowy koncert Kaliny Jędrusik. Naprawdę fantastycznym składzie, ale na razie też nie będę za wiele mówić, bo, bo to jeszcze dogrywamy temat, tak? To co, wszystko.
Czyli będzie się w Kameleonie działo, a teraz wróćmy do tego, co się będzie działo w najbliższym czasie. Dziś, jak już zresztą wspomnieliśmy, Jam Session. W ogóle yy, jaka idea przemawia za Jam Session i tak naprawdę yy, też nawiążę na chwilę do perspektyw, ponieważ z tego co pamiętam, rzadko, bo rzadko, ale tam były organizowane yy, tego typu wydarzenia, a potem idea organizowania Jam Session troszeczkę przymarła i dzięki w Ostrowcu Świętokrzyskim i dzięki Kameleonowi ona powróciła.
No więc w ogóle sama idea Jam Session polega głównie na tym, żeby wyciągnąć tych lokalnych naszych muzyków, żeby mogli sobie tutaj e, zagrać na scenie, potrenować, może jakaś nowa formacja mogłaby się stworzyć na bazie tego. E, mamy instrumenty, mamy perkusję, mamy dobre organy Yamaha P osiemdziesiąt. E, wszystko, że tak powiem, do, po to, żeby zjednoczyć to środowisko. E, mikrofon, sprzęt, tak, wszystko mamy, to jest łącznie z oświetleniem scenicznym, wszystko jest gotowe i w ten właśnie dzisiejszy czwartek to się odbędzie.
Mikrofony, cały sprzęt nagłośnienia już też jest dostępny?
Stąd też gorąco zapraszam wszystkich, którzy, tak się mówi popularnie, czują bluesa i, i mogli się spróbować na, na małej scenie. Jeżeli udałoby nam się tutaj sformować jakąś na przykład bluesową, to jest moje marzenie, bluesową, tak, kolejne, taką lokalną bluesową e, formację, która mogłaby krzewić, że tak powiem, ten nurt bluesa, który u nas, no mówmy się, Mira Kubasińska, Wielki Ogień.
Kolejne zresztą.
Fajnie by było mieć tu nasz lokalny bluesowy skład, tak.
Po prostu loka- lokalny skład. No to jak Państwo słyszeliście, warunki do tego, aby grać, są jak najbardziej. Z tego, co zrozumiałem, Panie Piotrze, no to wystarczy tylko zabrać ze sobą dobre chęci i instrument muzyczny i ewentualnie przewód, którym ewentualnie instrumentalista podłączy się do wzmacniacza i wychodzi na scenę i gra.
Dokładnie. Dokładnie tak. Mamy cztery piece, które basowe tak, tak bardziej technicznie i praktycznie ktoś przyjdzie ze swoją gitarą, wpina się w nasz system i, i gramy. I to dzieje się dzisiaj od dziewiętnastej. Dla każdego muzyka, który przyjdzie tutaj do nas, zagra, jest, tak, od, przepraszam, od dwudziestej.
Od dwudziestej. I jeśli chodzi jeszcze o ten weekend w Kameleonie, no to też nie zapominajmy o tym, że w sobotę są Andrzejki i Klub Kameleon również przygotował dla mieszkańców Ostrowca Świętokrzyskiego zabawę andrzejkową, ale z tego co wiem, miejsca się już kończą.
Mamy dosłownie chyba jeszcze cztery czy sześć wolnych miejsc na ten, na sobotę, na Andrzejki. No i szykujemy tutaj fajne atrakcje, będzie się coś działo, także to też szczególny moment w Kameleonie. Zapraszam.
I zapasem mamy jeszcze grudzień, to już za chwilę, a wiem, że już powoli te plany na grudzień są dopię- dopinane, a właściwie można powiedzieć, że już są dopięte i coś możemy powiedzieć na temat grudnia?
Tak, oczywiście grudzień jest dosłownie zapasem, no a grudzień to wiadomo, to e, a Mikołajki i Mikołajki u nas mamy piąty, szósty, szósty jest to chyba Święty Mikołaj, ale piątego też mamy koncert, ale bardziej taki, powiedziałbym, muzyka tła, muzyka e, filmowa, e, genialny taki po prostu koncert, który najlepiej byłoby odsłuchać u nas na, na leżakach, bo takowie mamy przez Winnicę Modła, która nam tu podrzuca czasami le, leżaki, więc taka naprawdę leżakowa muzyka, przy, można po tym y, zapomnieć na chwilę o tym, co wokoło. To będzie piątego grudnia Cenkier Skwirut, przepraszam bardzo, to jest dwóch muzyków z Krakowa, zabiorą nas w taką muzyczną podróż, więc szczególnie zapraszam właśnie na, na czwartek. Następny dzień to jest Lorraine, to jest nasz tu świętokrzyski projekt muzyczny, bardzo fajnie chłopaki grają. dwunasty, przepraszam, szóstego grudzień. Mogę już tak jechać, czy, czy jeszcze pan chce mnie przepytywać w międzyczasie?
Cały czas.
Dobra, to ja jadę dalej. W takim razie i dwunastego dwunastego mamy Stygmę, to jest zespół ostrowiecki.
który już drugi raz będzie u nas występował. czternastego grudzień mamy Dance Macabre, to jest dyskoteka w takim ciemnym wydaniu, takim gotyckim bym powiedział, dokładnie tak.
Gotyckim bym nawet powiedział.
I dwudziestego grudnia mamy muzyka jazzowego z Lublina, on jest wykładowcą na Lubelskiej Wyższej Szkole Muzycznej. Będzie z dwoma dziewczynami, które będą akompaniować mu do trąbki. I to wszystko dwudziestego grudnia w piątek. Jerzy Małek się nazywa, pan trio. O właśnie. I oprócz tego, panie Bartku, wszystkie soboty na kalendarzu w grudniu zapraszamy na parkiet, gramy dyskoteki.
Dyskoteki.
Tak jest.
I dyskoteki to też jest forma, która jest potrzebna w Ostrowcu Świętokrzyskim, bo to taka czysto rozrywkowa.
Jak najbardziej. Tak, oczywiście. I myślę, że taką dyskoteką, jak, jaką my tu organizujemy, jest dalej przez to, że nie jest to lokal gastronomiczny, więc stwarzamy przez to jakiś klimat taki stricte dyskoteki, prawda?
Panie Piotrze, nawiązaliśmy jeszcze do tego, że dużo muzyków odwiedza Kameleon. Praktycznie w każdy weekend coś się dzieje. Głównie są to muzycy z Polski bądź mieszkający w Polsce, aczkolwiek wiem, że zdarzały się też sytuacje, że przyjeżdżali muzycy z zagranicy.
Tak, mieliśmy kilka takich koncertów i szczerze mówiąc, pewnie niebawem też taki się wydarzy. Jest, jest pewna grupa muzyków z, z, nie, nie, z zagranicy, która mieszka w Polsce. Na przykład mieliśmy Australijczyka, który e, mieszka już tutaj dwanaście lat, ale fa- no, fantastycznie mówi po polsku. Mieliśmy, jest z Puław Moria Woods, no i było jeszcze kilku innych muzyków, teraz nie będę przywołał sobie w pamięci, bo naprawdę od tych dwóch prawie lat, jak istniejemy, grało już tu tyle składów, że czasami.
Ale zagraniczni twórcy też Ostrowiec Świętokrzyski chętnie odwiedzają.
Tak, oczywiście, właśnie. Tak, odwiedzają, dokładnie tak. I, i, no i w jakimś sensie też to podnosi e, prestiż naszego klubu, dlatego że wśród muzyków, którzy koncertują na mniejszych lub większych scenach, i, i już jesteśmy widoczni, gdzieś słyszeli, chcą, sami się zgłaszają do nas. Nie, nie muszę ja szukać w tej chwili. Mamy naprawdę sporo zespołów, które pytają o koncert i same się odzywają.
I się same odzywają, no właśnie, bo, bo, bo na początku działalności klubu Kameleon chyba było tak, że pan y, sam pisał do zespołów, tak?
Tak, dokładnie.
Budował markę tego miejsca, natomiast już w tym momencie tak, po prostu odpala pan maila i, i sprawdza, co, co tam ciekawego jest y, do, dostępnego z ofert, które są wysłane bezpośrednio do klubu.
Tak, tak. Mogę wybierać. Mogę wybierać. Doku- Dokładnie tak. Staramy się naprawdę w tej masie, bo to jest naprawdę, przychodzi dziennie trzy cztery maile z zapytaniem. Trzeba każdy zespół sprawdzić, gdzieś go znaleźć na YouTubie, odsłuchać, posłuchać, co to jest za muzyka i, i czy pasuje, tak, tak.
I czy pasuje przede wszystkim do, do, do Kameleona?
Także to trochę już inaczej wygląda, jak to było na początku.
Panie Piotrze, ja y, życzę Panu powodzenia, oczywiście y, z prowadzeniem klubu i żeby tutaj jak najwięcej wydarzeń się y, działo, a ja Państwa mogę zapewnić, że na łamach lokalnej T V będziemy oczywiście informowali o tym, co się dzieje w klubie Kameleon, tak żebyście mieli Państwo wiedzę na bieżąco, czy to na naszej antenie, czy też na portalu. Przypomnę adres lokalna telewizja kropka p l. A ja już dziękuję Panie Piotrze za rozmowę.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.
O tym, co w najbliższy weekend będzie działo się w klubie Kameleon, a także o innych ciekawych wydarzeniach w Ostrowcu Świętokrzyskim i w naszym regionie, powiem w programie W pierwszym rzędzie. Zapraszam do oglądania. Bartłomiej Dybiec, witam w pierwszym rzędzie. Dziś program nagrywamy w Ostrowieckim Klubie Kameleon, gdzie praktycznie w każdy weekend organizowane są koncerty, dyskoteki albo innego rodzaju kulturalne wydarzenia, jak jam session. I to właśnie jam session zaplanowali właściciele Kameleona na najbliższy czwartek, dwudziestego ósmego listopada. Klub dysponuje własnym sprzętem, jak perkusja, wzmacniacze gitarowe czy mikrofony. Muzyk, który chciałby spróbować swoich sił na scenie, wystarczy, że zabierze ze sobą instrumenty lub pałki perkusyjne w przypadku perkusisty. Jam session to spontaniczne spotkanie muzyków, podczas którego improwizują wspólnie bez wcześniejszych prób. Takie sesje są popularne w jazzie i innych gatunkach muzycznych, umożliwiając twórcom wymianę pomysłów i inspiracji w swobodnej atmosferze. Początek tego wydarzenia zaplanowano na godzinę dwudziestą. Wstęp jest bezpłatny. Zostajemy jeszcze na chwilę w Kameleonie, ponieważ na najbliższą sobotę przypadają Andrzejki. Właściciele klubu zapraszają na wieczór andrzejkowy z muzyką na żywo graną przez D J-a. Nie zabraknie wróżb andrzejkowych i dobrej zabawy. Z uzyskanych przeze mnie informacji wynika, że zostało tylko kilka wolnych miejsc. Szczegóły tego wydarzenia dostępne są między innymi na profilu facebookowym Kameleona. A teraz sprawdźmy, co jeszcze w ten weekend odbędzie się w Ostrowcu Świętokrzyskim i naszym regionie. Znalazłem dla Was warsztaty, które z pewnością zainteresują zarówno dzieci, jak i dorosłych. Jeśli lubicie kreatywną zabawę połączoną z edukacją, to pracownicy Miejskiego Centrum Kultury w Ostrowcu zapraszają na kolejne warsztaty w Centrum Tradycji Hutnictwa w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Tym razem będzie można stworzyć gąskę, która stanie się symbolem instytucji. Co gąska ma wspólnego z hutnictwem? Odpowiedź na to pytanie poznacie podczas zajęć. Podczas warsztatów będziecie mieli okazję własnoręcznie wykonać maskotkę oraz posłuchać legendy, która wyjaśni związki tego zwierzęcia z hutnictwem. Wydarzenie odbędzie się w niedzielę pierwszego grudnia o godzinie jedenastej w Centrum Tradycji Hutnictwa przy Alei trzeciego Maja sześć. Bilety w cenie dwudziestu złotych za osobę dostępne są w kasach C T H oraz kinie Etiuda. Kolejna edycja tych samych warsztatów odbędzie się tydzień później, ósmego grudnia. Pracownicy Biura Wystaw Artystycznych w Ostrowcu zapraszają na spotkanie autorskie z Kingą Burek oraz oprowadzanie kuratorskie Justyny Łady, które odbędzie się w piątek dwudziestego dziewiątego listopada o godzinie siedemnastej trzydzieści. Wstęp będzie bezpłatny. Spotkanie z Kingą Burek i kuratorką Justyną Ładą to wyjątkowa okazja do zgłębienia tajemnic powstawania wystawy Dobra Chęć oraz poznania inspiracji, które stoją za prezentowanymi pracami. W ramach wydarzenia odbędzie się także oprowadzanie po wystawie, które pomoże zrozumieć jej kontekst i przesłanie. Teraz przenosimy się do Sudołu, gdzie mieści się rezerwat Krzemionki. Pracownicy Muzeum Archeologicznego i Rezerwatu Krzemionki serdecznie zapraszają na wyjątkową Andrzejkową sobotę w muzeum, która odbędzie się trzydziestego listopada o godzinie jedenastej. Święty Andrzej ci ukaże, co ci los przyniesie w darze. To motto wydarzenia, podczas którego sięgniemy do andrzejkowych wierzeń naszych przodków i spróbujemy zajrzeć w przyszłość. Wróżby z wosku lanego przez dziurkę od klucza, analizowanie długości obierek z jabłek i nasłuchiwanie odgłosów zwierząt to tylko niektóre z atrakcji, jakie czekają na uczestników. Nie zabraknie dobrej zabawy z przymrużeniem oka, a także interesujących opowieści o tym, skąd wywodzą się andrzejkowe tradycje. Koszt uczestnictwa wynosi piętnaście złotych za osobę, a zapisy przyjmowane są do piątku dwudziestego dziewiątego listopada. Tydzień później pracownicy Muzeum Archeologicznego i Rezerwatu Krzemionki zapraszają na spotkanie w świątecznej atmosferze, bo w sobotę siódmego grudnia odbędzie się wydarzenie z ekipą Mikołaja, niezwykłymi gośćmi, którzy podróżują w czasie. Mikołajowi towarzyszyć będą pomocnicy z epoki kamienia, legendarne elfy oraz przedstawiciele rzymskiego legionu, mający styczność ze świętym Mikołajem z Miry. Spotkanie z Mikołajem i jego pomocnikami odbędzie się na terenie rekonstrukcji osady pradziejowej. Będziemy jeszcze mówić w naszej antenie o tym wydarzeniu. Teraz zajrzyjmy do Starachowic. Narodowy Instytut Architektury i Urbanistyki oraz pracownicy Parku Kultury w Starachowicach zapraszają na otwarcie wystawy Ruch Tektoniczny. Wystawa skupia się na surowym, a zarazem fascynującym krajobrazie oraz bogactwach naturalnych Gór Świętokrzyskich, które znacząco wpływały na kształtowanie architektury regionu po drugiej wojnie światowej.
Wernisaż wystawy odbędzie się dwudziestego dziewiątego listopada o godzinie osiemnastej w foyer Parku Kultury. W ramach weekendu otwarcia trzydziestego listopada, czyli w sobotę o godzinie dwunastej odbędzie się oprowadzanie kuratorskie prowadzone przez Kacpra Kępińskiego. Wystawę będzie można oglądać do drugiego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Na koniec dzisiejszego programu mam jeszcze coś dla fanów komedii i kabaretów. Co prawda wydarzenie odbędzie się dopiero w przyszłym roku, ale już uruchomiono nabór. Pracownicy Osiedlowego Domu Społecznego Malwa i Centrum Kształcenia Ustawicznego zapraszają do udziału w konkursie amatorskich kabaretów. Jeśli masz talent do rozśmieszania innych i chcesz podzielić się swoją twórczością, nie przegap tej okazji. Konkurs jest otwarty dla grup kabaretowych i solistów w dwóch kategoriach wiekowych, dla dorosłych oraz młodzieży szkolnej. To doskonała okazja, aby zaprezentować swoje umiejętności, zdobyć doświadczenie sceniczne i po prostu dobrze się bawić. Termin nadsyłania zgłoszeń upływa trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, a o wydarzeniu jeszcze będziemy mówić na naszej antenie. To wszystko w dzisiejszym programie. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia. To już wszystko w dzisiejszym programie. Dziękuję za uwagę. Państwu życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.